Nasi goście.
Nasi wspaniali goście już z nami, bo o TikToku będzie Marcelina Hencel, TikTokerka. Ale Marcelina, nie mam tu twojego nika.
Marcelina, pomachaj.
Jakiego masz nika na TikToku?
Arcyfisia.
Arcyfisia.
Nikt mi nie napisał. Przepraszam. Joanna Pawłowska-Hencel to mama, menedżerka gwiazd, też TikTokerka.
Tak. Marcyfisia. To jest Arcyfisia i Marcyfisia.
Marcyfisia. Na pewno pomylę. I Dagmara Kokoszka-Lasota, specjalistka do spraw cyberbezpieczeństwa. Witamy serdecznie.
Dokładnie, dzień dobry.
No właśnie o tym cyberbezpieczeństwie chcielibyśmy porozmawiać, dlatego że fajnie, że się bawicie, cudownie, że mama z córką mają takie same zainteresowania, ale TikTok to oprócz zabawy także niebezpieczeństwo. I Marcelina miała okazję się o tym przekonać.
Ja podgrzewałam żelki w mikrofali.
A skąd taki pomysł obejrzałaś na TikToku, tak?
Mhm.
Taki trend na TikToku obejrzała i niestety w momencie, kiedy ja przyszłam z pracy, byłam zmęczona, przysnęłam na kanapie, postanowiła zrobić sama ten trend, bo mówi, a to jest tylko wrzucenie żelków do mikrofali, bo widziała, że one fajnie bąblują. I Marcysia, opowiedz, co dalej było.
Jaka mama? Powiedz.
I wrzuciłam do miseczki, a miseczka była gorąca, a ta mikrofala była tak wyżej niż ja, to
Czyli wyżej, po prostu miała ciężej wyjść. No i okazało się, że miseczka jest za gorąca i...
Mama, daj powiedzieć córce.
O, przepraszam. <laughs>
<laughs> i miseczka była za gorąca i puściłam i mi się wylało trochę na usta i trochę na palec.
Ojej.
I poparzona byłaś.
Mhm.
Czy to było poważne poparzenie?
Dramatyczne poparzenie, tak, drugiego stopnia, bo zauważmy, że żelki, patrzymy, że żelki, nie widzimy, że to cukier, a cukier rozgrzany do stanu płynnego jest po prostu najgorszą rzeczą, jaka może być. Woda, wrzątek nie jest tak straszna dla skóry jak cukier, więc no...
Ból ogromny. Marcelina, co byś chciała powiedzieć swoim rówieśniczkom, które także są zafascynowane TikTokiem i tak troszkę bezkrytycznie powtarzają to wszystko, co TikTokerzy chcą im zaproponować?
To ja bym powiedziała, żeby tak nie robiły, i przy rodzicach.
I raczej konsultowały z rodzicami.
Ale co więcej powiem jeszcze, że mama była taka mądra, bo mówię, jak to się stało, że ty się poparzyłaś? I ja sama mówię, Marcysia, mów, jak to robiłaś. I ja to zrobiłam i wyobraźcie sobie, że ja sama prawie się nie poparzyłam, bo wyjmując to też nie pomyślałam, że to jest tak gorące i upuściłam to na podłogę, więc to też dla rodziców przestroga, żeby naprawdę bardzo uważać.
Pani Dagmaro, jak bardzo niebezpieczne są trendy? Czy mamy się bać tego, czy po prostu mamy mówić dzieciom, słuchajcie, musicie robić to z nami? Bo to nie jest chyba do końca atrakcyjne, bo chyba najfajniejsze i podejrzewam, że Marcin też próbowała, żeby spróbować, kiedy mamy nie ma.
Może ja zacznę od jednej najważniejszej rzeczy, żebyśmy pamiętali, że ogólnie media społecznościowe na ogół dostępne są od 13 roku życia. I to nie jest przypadek, że jednak aplikacje podejmują taką decyzję, żeby w regulaminie zastrzec sobie, że aktywnymi użytkownikami mogą być osoby od minimalnie 13 roku życia.
Mhm.
Marcelinko, ile masz lat?
9.
9.
No ale my razem, ja
Ale mama ma
Ale właśnie
tak.
usprawiedliwienie. My razem, bo to razem w sumie mamy 13.
No tak, no bo ja bardzo pilnuję tego, bo też pracuję w mediach społecznościowych, dlatego też mam świadomość tego.
To bardzo ważne.
Tak, zdecydowanie.
Tak, to jest bardzo, bardzo ważne.
Ja jednak zalecam, żeby rodzice zwracali bardzo mocno na to uwagę. I to jest pierwsza rzecz, żeby jednak starać się trochę wydłużać ten czas wejścia w te media społecznościowe, bo nawet pozytywne rzeczy mogą spowodować, że no, różne te sytuacje się zakończą.
Pani Dagmaro, pani bardzo ładnie mówi, ja też się z tym zgadzam. Sęk w tym, że mamy ogromny problem, ponieważ nie dotyczy to wszystkich dzieci. Ja na przykład jako rodzic podejrzewam, że mama uległa, bo też nie chciała, a Marcelina naciskała, bo wszyscy mają. Co z tym zrobić? No bo wszyscy mają i dzieci chcą, bo nie chcą być wykluczone. Ja wiem, że to nie jest tak poważne wykluczenie, nie chcą być gorsze niż cała reszta. Jak to zrobić? Niech pani ratuje jako ekspertka.
Ja zacznę od tego, żeby też weryfikować wiedzę, bo to, co jest na TikToku, to jest łatwo dostępne i szybkie. Warto sprawdzać, co mówią na ten temat eksperci. A plus jest taki, że powstało coraz więcej ekspertów w konkretnych dziedzinach. Bardzo dużo tych ekspertów weryfikuje te challenge z TikToków, więc warto szukać najpierw wiedzy, zanim się dany eksperyment wykona.
Weryfikują TikToka. Aha.
Bo naprawdę w takich dzisiejszych czasach, gdzie mamy to wszystko tak łatwo dostępne, szybko można zweryfikować, czy dana rzecz jest w porządku i czy warto w tym kierunku iść i czy tego próbować.
Moje pytanie do pani, takie najbardziej bezsensowne pomysły młodych ludzi. Albo i starszych na TikToku.
Pracowałam przez kilka miesięcy na oddziale i pracuję z dziećmi od wielu lat i powiem szczerze, że dla mnie TikTok był przede wszystkim źródłem wiedzy o tym, co te dzieci zrobiły, żeby móc im pomóc. Więc to też jest może taki sygnał dla rodziców, że jeśli już te dzieci mają te media społecznościowe, to żeby tam zaglądać i sprawdzać, bo tam naprawdę bardzo dużo można się dowiedzieć o tym, co dzieci zrobiły. Mieliśmy sytuację, gdzie można było dzięki temu uratować konkretne dziecko, bo można było zobaczyć, co zrobiło, jaki challenge wykonało. Najgorsze challenge, które widziałam, to na przykład wzięcie tabletek antydepresyjnych i popicie ich energetykami, i to wieloma. Więc no, na to trzeba bardzo zwracać uwagę i plus albo minus jest właśnie taki, że dzieci się tym chwalą w mediach społecznościowych, więc można szybko w miarę im pomóc, jeśli się te konta znajdzie.
Ja chciałem powiedzieć, że łatwo jest klasyfikować to wiekowo i zwalać na TikToka. Kiedy my byliśmy młodzi, Kasiu, pamiętasz, że też była taka głupia zabawa z językiem przykładanym w namrozie. I też niektórzy ciężko z tym kończyli, więc to nie jest sprawa pokolenia, tylko niestety TikTok to ułatwia.
Tak.
Ale ja jestem bardzo ciekawy, Marcelina, co się zmieniło w twoim życiu teraz po tym, jak zweryfikowałaś TikToka? Czy jest trochę inaczej, czy wśród swoich znajomych jesteś taką osobą, która mówi, hej, nie wszystko naraz, nie idźmy, nie każdy trend jest tym, co musimy powtarzać.
Nie.
Nic się nie zmieniło?
Nic się nie zmieniło, dalej robisz trendy, mama tego nie widzi, nie mów tego.
Ale prosisz mamę, żeby jednak zajrzała i powiedziała, czy możesz.
Nie mam, my też zajmujemy się też weryfikacją pewnych rzeczy z TikToka i też my nagrywamy i pokazujemy, że coś jest ściemą na przykład.
Mama na pewno ma ciężej. Ach, mhm.
Bo też zauważyłyśmy, nawet teraz byłyśmy w sklepie w weekend i był, że notes, że jest na telefon i dziewczynki nagrywały, ale jak jest na telefon, jak ten telefon żaden tu nie wchodzi, nawet po zdjęciu etui, więc to jest ściema totalna marketingowa, więc no my zaczęliśmy też to pokazywać. Myślę, że Marcysia tutaj też dzisiaj jest troszeczkę zestresowana, bo trochę jest dzisiaj na wagarach, <laughs> bo właśnie dzisiaj pierwszy dzień szkoły, no ale to był tak ważny temat, że postanowiłyśmy przyjść i powiedzieć i podzielić się.
No i największym problemem jest też to, że wy już skończyłyście ferie, a inne województwa te ferie zaczynają. I dzieci no, często nie mogą wyjechać na ferie i zaczynają się właśnie nawzajem nakręcać.
I szukają wrażeń w internecie.
Szukają wrażeń.
Ja zawsze mówię, wszystko jest dla ludzi, tylko ważne jest to, żeby rodzice nawet po prostu w jakikolwiek sposób to weryfikowali, podglądali. Często jest tak, że jak pytam rodziców, to oni nawet nie wiedzą, jaki nick ich dziecko ma na TikToku czy na Instagramie. To jest największy błąd. Już chociaż jeśli to dziecko to ma, to to sprawdzajmy i weryfikujmy każdego dnia, żeby po prostu dokładnie wiedzieć, co się dzieje i jak temu dziecku w razie czego pomóc.
I to jest bardzo ważna puenta tej naszej rozmowy. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję wam bardzo, a my przenosimy się do słodkości, do naszej kuchni.
A ja wezmę Marcelinka, chodź ze mną, bo ty lubisz słodkie rzeczy.
Nasze słodkości są bezpieczne, także można.
Chodź. Mamy pyszne jedzonko.
To prawda. Dzięki.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Monika Małkowska naszym dzisiaj gościem, cukiernik z wieloletnim doświadczeniem.
Przyszła młoda osoba, bo bardzo by
Będziemy robić. Cześć. Cześć Marcelinko, dzień
Cześć.
chciała spróbować pancake'a albo innego.
dobry. Chodź, kochana. Pancake'i są, to zaraz będziesz mogła je robić, a ja cię zatrudnię do roboty. Jak ty sobie dajesz radę z nożem? Może być, czy nie bardzo?
Może być.
Może być, dobrze. A będziesz chciała?
Taki challenge.
Taki mały challenge'ik? Dobrze. No to już mówimy wam, co robimy. Moi Państwo, co robimy, Monia?
Tak, robimy dzisiaj pistacjowe tiramisu. To klasyczne włoskie, czekoladowe zamieniamy na pistacjowe.
Ręka z boku. Może być?
I na początek potrzebujemy ubić śmietanę, 30 lub 36 z mascarpone.
Jedną rękę. Poczekaj. Dam ci rękę.
Tutaj już ubiliśmy sobie bazę
Złapać.
Mhm.
i podzielimy ją na dwie części. Do jednej części dodamy pastę pistacjową, a część zostanie nam tutaj samej śmietanki.
Zmieniamy twoje stanowisko pracy. Uwaga.
Pyk.
Przykładam połowę śmietany.
Dobrze, dobrze. Chodź na tamtą stronę, przejdź.
Do niej dodałam odrobinę cukru pudru, żeby dodać tej słodyczy.
Będziemy sobie zaraz będziesz razem z Moniką robić, wiesz co? Będziesz robić biszkopty. Dziękuję bardzo.
I pastę pistacjową dodajemy.
Lewus jest.
Dobrze, żeby ona była lekko słona, żeby ta słodycz z tym słonym smakiem nam się ładnie tutaj komponowała. Pastę pistacjową możemy zrobić albo sami, no albo wybrać w odpowiednich sklepach.
Z pastą pistacjową.
Z pastą z pistacjową, tak, oczywiście. Pamiętajcie, moi państwo, najlepsze pistacje rosną pod Etną, mianowicie takie jest miasteczko Bronte i one są fantastyczne tam, ale oczywiście każde inne dobre.
Kuba tam jeździ na rowerze i nam przywozi.
Ja bardzo często tam jeżdżę na rowerze, czasami właśnie łapię stopa i wracam rano z nimi do pytania.
Czuję, że pachną Włochami.
Bardzo, tak.
Ja Włochów nie mam, także wiem, jak pachną.
Skupiamy się oczywiście na kraju, prawda, nie na niczym innym.
Absolutnie.
Dobrze, i zaczynamy składanie.
Jak układacie? Co się dzieje dalej?
Tak, czyli mamy tutaj ciasteczka włoskie, takie biszkopty i nasączamy je.
A on się, taki biszkopt, różni od naszego biszkoptu z PL czymś?
Tak, on jest bardziej tutaj wysuszony, taki chrupki, żeby nam ładnie się nasączył espresso.
No właśnie, chrupkie. Dobra.
Włoskie typowe espresso. W Polsce dodajemy też do tego amaretto, ale Włosi tego nie dodają, więc nasączamy sobie biszkopty espresso.
Marcelinko, ja ci też dam robotę. Chodź,
Amaretto to z alkoholem, Monika?
Tak, tak,
połam trochę.
A, to nie dodawaj.
tak, tak.
A
Tak, tego nie
Tam
no właśnie.
dodaję.
Ale
Marcelina stoi.
Nie, nie.
słodkim alkoholem.
Słodkim, słodkim.
I teraz sobie warstwami będziemy nakładać nasz krem.
Czyli to, tak.
Najpierw dodajemy śmietanowy.
Śmietana i mascarpone.
Śmietana mascarpone.
Jak robisz, żeby to ci się nie zważyło? Ja 1000 razy robiłem, zawsze drżałem na warsztatach kulinarnych pod tytułem niech to się nie zetnie, niech to się nie przebije.
Tak, ubijamy razem.
No.
Razem od razu dajemy zimną, tak, zimną śmietankę i mascarpone i ubijamy razem.
Serio i tyle? Bo ja zawsze to po kolei wrzucałem, dlatego. Ładnie
To wtedy nie ma tutaj, nic się nam nie stanie.
pokażę na palce.
Pięknie się ubije.
Dobrze, powiedzieliśmy jeszcze jedną rzecz a propos tiramisu. Tiramisu po włosku w ogóle oznacza lift me up, tak? Pobudź mnie, no bo od tej kawy i tak dalej. Natomiast my u nas w Polsce mamy taką tendencję, żeby dodawać do tego kropelkę alkoholu. Klasycznym we włoskim nigdy nie było. Była tylko kawa i żółtka. My czasami dodajemy białko.
Jeszcze białko, tak.
A co dodać zamiast alkoholu, gdyby ktoś chciał podobny smak?
Amaretto ciasteczka może?
Albo amaretto. Ja wiele lat temu pracując w Anglii dodawałem jeszcze trochę kaluły. Kaluła to też jest...
A kaloła słodki też.
Tak, ale szczerze, nie dawać wcale. Nie dawać wcale.
Okej.
Ja jestem absolutnie zgodny z tym, znaczy wyznaję taką pomysł, że wystarczy sama kawa.
Bez.
Tak, bo ta kawa już nas pobudza i ją. No dobrze.
Wygląda to nieźle.
Ja robię tiramisu w domu i to taki mój trochę popisowy pomysł dla gości,
Nieźle, nieźle.
Dziękuję.
ale dobrze, masz to
Czuję się zaproszony.
A w pucharkach czy taki bardziej w blasze?
załatwione. Ja robię w blasze, tak.
I potem wycinamy ten.
Tak, bo to tak jest tradycyjnie w blaszce, ale też żeby pokazać przekrój, to chcieliśmy tutaj pokazać w pucharkach, żeby było ładnie widać te poszczególne warstwy.
Tak.
Monika, czy ja już sypię?
Kasiu, robiłaś wersję z
Zabieraj.
Za chwilkę, tak.
Dobrze.
pistacjową tiramisu kiedyś?
Nie, pistacjowej nie robiłam i właśnie się przyglądam z wielkim zainteresowaniem, bo myślę, że to będzie taki nowy hit w mojej kuchni.
Myślisz?
Tak.
Tak, pistacje też są teraz bardzo
Że pistac, tak.
Ja uwielbiam.
popularne i też z malinami nam się dobrze łączą, takie słodko-kwaśne, więc to jest idealne połączenie.
Tak.
Burczy mi w brzuchu już od tego, muszę powiedzieć.
Nie jadłeś
Ale widzę, że
Dobra, możemy sypać.
śniadania?
Marcelinie też już burczy, także luz.
Sypiemy?
Sypiemy, dobrze. A ja dołóż jeszcze trzecią, a ja złapię.
Bo możemy jeszcze...
Ja złapię tutaj.
Dobra. Aha, tutaj dobrze.
O. Kochani, czyńcie powinność. Proszę sypać pistacjami.
Oczywiście.
Kasiu, Magic Touch, twoja ręka.
Oj, przepraszam cię.
Przepraszam cię, wiem, wiem.
Moja prawa, twoja lewa, proszę.
Mamy to. Dzięki, Marcela.
Lewa jego.
<laughs> Wystarczy chyba, nie?
No ładnie.
Tak za dużo nie.
Tak, chyba nie ten. A tak
No i tak.
Tak, możemy jeszcze sobie tutaj ładnie dać
uczciwie dała.
No.
Malinkę.
malinkę i
Uuu.
Yeah.
odrobinę, o, i będzie pięknie.
Wiecie, co się świetnie jeszcze z
Jeszcze.
Łyżeczki.
pistacjami dobrze
Czy ja mogę też?
Tak, oczywiście.
łączy? I my to mamy. Mamy jeszcze białą czekoladę.
O.
Zobaczcie.
Tak.
Mamy raz i mamy dwa. Marcelina, masz dwa kawałki i wbijaj się tutaj do prowadzących raz, do Kasi, do Filipa z cząsteczką. Biała czekolada i pistacja też
O, dawaj tu.
Mam takie pytanie.
dobrze robi.
To dla ciebie przygotowałem ja, Marcelino, także spoko.
Tak. Proszę.
Musisz testować. Super trend na testowanie pysznych rzeczy u nas w pytaniu na śniadanie rozpoczniesz właśnie ty. Ja chciałem cię, Kuba, tylko spytać, czy to są pistacje słone, czy nie słone?
One są solone i tak naprawdę trochę podnieśliśmy dzisiaj poprzeczkę, bo zamówiliśmy obrane solone, ale nie istnieją. Więc tak pomyśleli, kupimy im normalne i posolimy. Nie, to nie ma sensu. Więc obraliśmy w łupinkach i mamy solone. Solone tak, bo one ze słodkimi rzeczami dobrze się parują.
Dodają takiego
Tak.
Marcelina, możesz jeść.
pieprzyku. Jedz,
Można jeść.
Wiem, że to telewizja, ale...
Marcelinko. Marcelinka, jak mama powiedziała, jest dzisiaj na zwolnieniu.
Nawet.
<laughs> Na zwolnieniu. I o zwolnieniach lekarskich za chwilę będziemy mówić.
A, no tak.